I'm 75 now, and I can't remember anybody except the Queen being there.
Z pałacu Buckingham zaczęły napływać szokujące wieści, a w centrum tego wszystkiego znaleźli się król Karol i królowa Camilla. Według źródeł pałacowych ich małżeństwo stoi w obliczu największej jak dotąd próby, ponieważ Karol ogłosił rozwód po serii szokujących wydarzeń. Wraz z tym rozwojem wydarzeń napięcie w pałacu rośnie, a przyszłość monarchii wisi na włosku. Co więc tak naprawdę wydarzyło się za murami pałacu i jak może to wpłynąć na przyszłość korony? Zostańcie z nami, gdy wszystko opowiemy. Camilla, Diana i Karol. Związek, trójkąt. Wiadomość o konflikcie między Camillą a Karolem nie pojawiła się w żadnych mediach, jak wielu się spodziewało. Zamiast tego dotarło to po cichu z wnętrza pałacowych murów. Otóż, według bliskich źródeł w pałacu Buckingham, napięcie między królem a królową osiągnęło poziom, którego nikt nie uważał za możliwy. Zanim jednak przejdziemy do głównego tematu, warto spojrzeć wstecz na to, jak to wszystko się zaczęło, a to prowadzi nas prosto do skomplikowanego trójkąta między Karolem, Dianą i Kamilką. Zostańcie z nami do końca tego filmu, bo to, co zaraz odkryjemy, da wam pełny obraz sytuacji. W lipcu 1981 roku cały świat zatrzymał się, by obejrzeć ślub księcia Karola, następcy tronu, z Lady Dianą Spencer. Transmisje z tego wydarzenia oglądały miliony ludzi na całym świecie, a samo wydarzenie zostało opisane jako baśń, która stała się rzeczywistością. Diana, mająca zaledwie 20 lat, wyglądała jak idealna księżniczka, a Karol, mając 32 lata, w końcu przyzwyczajał się do roli, jakiej się od niego oczekiwało. Jednak za uśmiechami i blaskiem kryły się już problemy. Jeszcze przed ślubem Karol był głęboko związany z Camillą Parker Bowles. Ich przyjaźń sięga początku lat 70. XX wieku. Chociaż Camilla wyszła za mąż za Andrew Parkera Bowlesa w 1973 roku, jej więź z Karolem nigdy tak naprawdę się nie skończyła. Doszło do tego, że księżna Diana otwarcie przyznała, że jej małżeństwo nigdy nie było tak naprawdę związkiem dwojga ludzi. Od samego początku czuła ciężar czyjejś obecności, wiedząc w głębi duszy, że serce jej męża nigdy nie należało całkowicie do niej. W połowie lat 80. pęknięcia w małżeństwie Karola i Diany stały się widoczne. Diana czuła się odizolowana, uwięziona w pałacowym życiu i często przyćmiona bliskością męża z Camillą. Tymczasem Karol stawał się coraz bardziej zdystansowany, niezadowolony z roli, jaką musiał odgrywać w życiu publicznym. Za zamkniętymi drzwiami kłótnie i smutek stały się normą. W kontaktach publicznych para zachowywała pozory, uczestnicząc ramię w ramię w królewskich obowiązkach.
Ale przyjaciele i osoby z otoczenia wiedzieli, że publiczne okazywanie uczuć nie było tak bajkowe, jak się wydawało. Aż w 1993 roku nastąpił szok, gdy ujawniono niesławne taśmy z afery Camilla Gate. Były to nagrania prywatnej rozmowy Karola i Camilli z 1989 roku. Rozmowa była pełna intymnych uwag, nigdy nie przeznaczonych dla opinii publicznej. Kiedy transkrypcje zostały opublikowane w gazetach, skandal wybuchł. Brytyjska opinia publiczna, już podejrzliwa wobec Karola, zwróciła się przeciwko niemu z całą mocą. Diana z kolei zyskała współczucie. Była teraz postrzegana nie tylko jako skrzywdzona żona, ale jako kobieta, która z godnością zniosła upokorzenie. 2 lata później Diana dolała oliwy do ognia swoim wywiadem dla BBC Panorama w 1995 roku. Mówiąc szczerze, co rzadko spotyka się w przypadku członka rodziny królewskiej, przyznała, że jej małżeństwo rozpadło się z powodu związku Karola z Camillą. Jej słowa zszokowały świat i dodatkowo zaszkodziły wizerunkowi monarchii. W grudniu 1992 roku premier John Major ogłosił w parlamencie, że Karol i Diana się rozstali. W 1996 roku rozwód został sfinalizowany. Koniec ich małżeństwa był bolesny, publiczny i pełen goryczy. Mimo rozłąki z rodziną królewską, Diana lśniła na swój sposób. Księżna Diana zaangażowała się w działalność charytatywną, podejmując tematy, których inni unikali, takie jak podnoszenie świadomości na temat HIV/AIDS i kampania przeciwko minom lądowym. Poświęciła się również wychowaniu księcia Williama i księcia Harry'ego w jak najbardziej normalnych warunkach, pomimo ciągłego nagłośnienia przez media. Jednak w sierpniu 1997 roku wydarzyła się tragedia. Diana zginęła w wypadku samochodowym w Paryżu, mając zaledwie 36 lat. Wiadomość ta wstrząsnęła całym światem. Tłumy wypełniły ulice Londynu, opłakując kobietę, która podbiła serca wszystkich. Jej pogrzeb oglądał cały świat, a pamięć o niej utrwaliła się jako o księżnej ludu. Po śmierci Diany Karol stanął przed trudnym zadaniem odbudowania swojego wizerunku. Dla wielu Kamila była czarnym charakterem, obwinianym za zniszczenie małżeństwa i szczęścia Diany. Publiczny gniew wobec niej był ogromny i przez lata trzymała się z dala od niej. Jednak z czasem poglądy zaczęły się łagodzić. Karol kontynuował swoje królewskie obowiązki, stopniowo wprowadzając Kamilę do życia publicznego. Zajęła się działalnością charytatywną i pozostała dyskretna, nigdy nie próbując przyćmić pamięci Diany. Powoli jej zdanie zaczęło się zmieniać i stało się to wbrew wszelkim przeciwnościom.
W 2005 roku Karol i Camilla wzięli ślub w skromnej ceremonii cywilnej, po której nastąpiło błogosławieństwo w kaplicy Św. Jerzego w Windsorze, aby pokazać, jak wielką dezaprobatę Karol spotkało małżeństwo z Camillą. Jego matka, królowa Elżbieta II, nie uczestniczyła w ślubie cywilnym, ale po licznych naciskach ze strony Karola okazała mu swoje poparcie. Camilla wybrała tytuł księżnej Kornwalii, unikając tytułu księżnej Walii, który pozostał blisko związany z Dianą. Małżeństwo to było punktem zwrotnym. Po raz pierwszy Karol i Camilla mogli żyć otwarcie jako para, choć Diana nigdy nie wycofała się z publicznych rozmów. Ale to nie wszystko. We wrześniu 2022 roku królowa Elżbieta II zmarła w wieku 96 lat. Po 70 latach panowania jej panowanie dobiegło końca, a Karol ostatecznie został królem Karolem III. U jego boku stała Kamila, obecnie królowa małżonka. To był moment, na który Karol przygotowywał się całe życie, ale towarzyszyły mu mieszane uczucia. Wielu wciąż uważało Dianę za prawowitą królową w duchu. Camilla, choć bardziej akceptowana niż wcześniej, nadal spotykała się z krytyką w niektórych kręgach. Jednak oficjalnie została królową i zasiadała na tronie razem z mężem. Niedługo po jego koronacji pojawiło się kolejne wyzwanie. W lutym 2024 roku Pałac Buckingham ogłosił, że u Karola po rutynowym zabiegu medycznym zdiagnozowano raka. Chociaż nie określono rodzaju nowotworu, w oświadczeniu potwierdzono, że rozpoczął leczenie i wycofa się z niektórych obowiązków publicznych. Wiadomość ta zszokowała cały naród. Karol czekał dekady na objęcie tronu, a zaledwie 2 lata po objęciu tronu musiał zmierzyć się z poważną chorobą. Zaczęły krążyć pytania o sukcesję, a wielu postrzegało księcia Williama jako przyszłość monarchii. W tym czasie Kamila zrobiła coś, co zszokowało wszystkich i sprawiło, że Karol poczuł się zdradzony. Chcesz wiedzieć, co się naprawdę wydarzyło? Oglądaj dalej. Zdrada Camilli. Wszystko zaczęło się rankiem 27 marca 2025 roku. Król Karol został przewieziony do London Clinic, tego samego szpitala, w którym wcześniej przechodził leczenie po wystąpieniu poważnych skutków ubocznych trwającej terapii onkologicznej. Sytuacja była napięta. Lekarze działali szybko, a ekipy ochrony blokowały wejście. Wieść rozeszła się szybko i w ciągu kilku godzin do szpitala przybyli wyżsi rangą członkowie rodziny królewskiej. Książę William był tam z księżną Katarzyną, księżną Walii. Księżniczka Anna, znana ze swojej pragmatycznej postawy, również pospieszyła. Książę Edward i jego żona Zofia byli tuż za nimi. Cała rodzina zdawała się zgromadzić w jednym miejscu, zaniepokojona stanem zdrowia króla. Ale potem pałacowi wtajemniczeni zauważyli coś niezwykłego. Królowej Kamili nigdzie nie było widać. Jako żona króla wielu spodziewało się, że będzie pierwsza u jego boku. Jednak wraz z upływem godzin porannych jej nieobecność stawała się nie do zignorowania.
William, wyraźnie zaniepokojony, w końcu sięgnął po telefon. Przejrzał kontakty i wybrał numer Camilli. Telefon zadzwonił kilka razy, zanim w końcu odebrała. William szybko nacisnął przycisk głośnika, żeby wszyscy w pokoju mogli go usłyszeć. Jego głos był napięty, gdy zapytał, czemu cię tu nie ma? Mamo? Po drugiej stronie Camilla odpowiedziała chłodno i krótko. Byłam zajęta, powiedziała beznamiętnie. Nie mogłem dotrzeć, ale będę wieczorem. Odpowiedź opuściła salę w ciszy. Przez chwilę nikt nie mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał. Anna, która nigdy nie skrywała swoich uczuć, zareagowała pierwsza. Zajęta? Jak może być zajęta, skoro jej mąż leży w szpitalnym łóżku? Zapytała. Jej głos był bardzo ostry, zdradzając, jak bardzo jest zdenerwowana. William, wciąż trzymając telefon w dłoni, pokręcił głową z niedowierzaniem. Catherine nachyliła się bliżej i wyszeptała. To zupełnie nie w porządku. Edward, zazwyczaj najcichszy z nich wszystkich, w końcu się odezwał. Dziś nie chodzi o harmonogramy ani obowiązki. To rodzina. Król jej tu potrzebuje. Rozmowa stawała się coraz bardziej napięta, gdy członkowie rodziny królewskiej wymieniali zaniepokojone spojrzenia. Dla nich nieobecność Kamili była czymś więcej niż tylko czymś niezwykłym. Była wręcz wyrazem braku szacunku. Anna naciskała dalej. Nie ma powodu, dla którego miałaby tu nie być, chyba że jej to nie obchodzi. Zanim jednak dyskusja mogła się rozwinąć, dźwięk słabego, ale stanowczego głosu króla przebił się przez napięcie. Z łóżka szpitalnego Karol przemówił z zaskakującą jasnością. Ufam jej, powiedział. Skoro jest zajęta, to musi to być coś bardzo ważnego. Zostawmy to. Jego słowa uciszyły salę. Nikt nie odważył się rzucić mu bezpośredniego wyzwania, choć wśród nich unosił się niepokój. William wymienił spojrzenia z Catherine, a Anna skrzyżowała ramiona, wyraźnie nieprzekonana. Lojalność, jaką Karol okazywał Kamili, nawet w jego kruchym stanie, tylko pogłębiała tajemnicę jej nieobecności. Później tego wieczoru Kamila w końcu dotarła do szpitala. Wszystkie oczy zwróciły się na nią, gdy przekroczyła główne wejście. Była elegancko ubrana, miała na sobie długi, ciemny płaszcz i starannie zawiązany jedwabny szal wokół szyi. Jej wyraz twarzy był nieodgadniony, a gdy tylko weszła do budynku, słowa szybko rozeszły się wśród personelu i członków rodziny. Kiedy Kamila w końcu weszła do sali szpitalnej, wszystkie oczy zwróciły się w jej stronę. Napięcie było ogromne i to księżniczka Anna odezwała się pierwsza. Jej ton był spokojny, ale ostry. Dlaczego nie byłeś tu dziś rano? Zapytała cicho.
Camilla zatrzymała się w drzwiach, stojąc nieruchomo przez kilka sekund, zanim odpowiedziała. Jeden z moich wnuków mnie potrzebował, powiedziała, wyjaśniając, że pomagała Loli w przygotowaniach do eseju, powód, który w tej sytuacji wydawał się niemal nieistotny. W chwili, gdy te słowa wyszły z jej ust, wszyscy w pokoju wymienili oszołomione spojrzenia. Nikt się nie odezwał. Cisza była gęsta, pełna niedowierzania. Przez prawie 5 minut Camilla stała, niewzruszona atmosferą wokół niej. W końcu powoli podeszła do łóżka Charlesa. Lekko się pochylając, delikatnie dotknęła jego głowy dłonią i zapytała: jak się czujesz? Trochę lepiej, odpowiedział Charles słabym, ale pewnym głosem. Rozmawiali cicho przez kilka minut. Ich słowa były zbyt ciche, by ktokolwiek mógł je w pełni zrozumieć. Potem, gdy rodzina się zbliżyła, stało się jasne, że wkrótce będą musieli skupić się na najważniejszym problemie – oficjalnych zobowiązaniach Karola. Następny dzień był wypełniony obowiązkami, a ponieważ król wciąż był osłabiony po leczeniu, ktoś musiał interweniować. Wilhelm jako pierwszy przerwał milczenie. Co zrobimy jutro? Zapytał cicho, ale stanowczo. Anne szybko skinęła głową. Tak, jutro Karol ma 3 spotkania. Nie możemy ich po prostu zostawić. Jak więc sobie z tym poradzić? Charles odchylił się lekko na poduszkach. Jego twarz była blada, ale zamyślona. Spojrzał na Camillę, która siedziała po drugiej stronie pokoju, z rękami starannie złożonymi na kolanach. Po chwili milczenia przemówił. To nie będzie problem, powiedział. Mamy tu królową małżonkę. Ona będzie mnie reprezentować na pierwszym przyjęciu ambasadora w pałacu Buckingham. William pójdzie na drugie, a ty, Anno, zajmiesz się trzecim. Anna i William wymienili szybkie spojrzenia, po czym skinęli głowami. To dobry pomysł, zgodziła się Anna. To pokazuje jedność. Możemy podzielić się i omówić wszystko bez problemu. Ale zanim plan zdążył się urzeczywistnić, Camilla podniosła głowę. Jej wyraz twarzy był spokojny, niemal obojętny, gdy wypowiedziała słowa, które wprawiły w osłupienie całą salę. Czekaj na więcej. Nie sądzę, żeby to było możliwe, powiedziała spokojnie. Jestem zajęta. Właściwie niedługo wyjadę. Oczy Charlesa rozszerzyły się. Co? W jego głosie zabrzmiało niedowierzanie. Co masz na myśli, mówiąc zajęta? Co może być ważniejszego niż twoja rola królowej małżonki, zwłaszcza kiedy ja źle się czuję? Camilla założyła nogę na nogę. Jej ton był niewzruszony. Obiecałam przygotować moją wnuczkę Lolę do eseju. To jest teraz ważniejsze niż cokolwiek innego. Anna gwałtownie podskoczyła na krześle, a jej frustracja sięgnęła zenitu. Większe niż rozkaz chorego króla? Warknęła. Czy ty w ogóle siebie słyszysz? Spojrzenie Kamili ani drgnęło.
Nie afiszuję się z żadnymi rozkazami. Po prostu robię to, co uważam za słuszne. Rodzina jest na pierwszym miejscu. Zerknęła na zegarek, po czym dodała z lekkim uśmiechem. Ups, muszę iść. I tak po prostu wstała, poprawiła płaszcz i wyszła ze szpitalnej sali, nawet nie pytając o pozwolenie. Ciężkie drzwi zamknęły się za nią i ta sama cisza, która wcześniej wypełniała pokój, powróciła, tylko gęstsza, cięższa. W końcu wzrok wszystkich zwrócił się na Charlesa, którego twarz wyrażała więcej bólu niż gniewu. Jego zaufanie zostało zachwiane, ale starał się uspokoić dla zachowania godności. Co teraz zrobimy? Zapytał cicho. Edward, który do tej pory milczał, odezwał się. Mogę iść. To nie będzie problem. Ale Charles pokręcił głową. Nie, powiedział stanowczo. Królowa małżonka powinna być obecna przynajmniej na jednym wydarzeniu, aby pokazać jedność. Takie jest oczekiwanie. Jeśli się nie pojawi, nie możemy jej po prostu zastąpić, jakby to nie miało znaczenia. W pokoju znów zapadła cisza. Każde słowo zaczęło do niego docierać. Dla Karola obowiązek był święty, a nieobecność Kamili oznaczała teraz coś więcej niż tylko nieodebrane spotkanie. To był cios w wizerunek monarchii. Nie mając innego wyboru, Karol dał nam ostatnie słowo. Musieliśmy przełożyć. I tak. Następnego ranka rodzina królewska wydała oświadczenie. W liście napisano, że obowiązki króla zostały przełożone ze względu na stan zdrowia i że wróci do pełnienia obowiązków tak szybko, jak to możliwe. Społeczeństwo, nieświadome tego, co naprawdę wydarzyło się w sali szpitalnej, zareagowało smutkiem i współczuciem. Z całego świata napływały wyrazy wsparcia. Ale za murami pałacu prawda była o wiele bardziej bolesna. Osoba, której Karol ufał najbardziej, kobieta, która miała go wspierać w zdrowiu i chorobie, była prawdziwym powodem odwołania tych spotkań. I ta prawda ciążyła na wszystkich obecnych. To jednak był dopiero początek czegoś bardziej szokującego. Zostańcie z nami. Zaginiona biżuteria Diany. Po kilku dniach spędzonych w londyńskiej klinice król Karol został w końcu wypisany. Wrócił do pałacu Buckingham, wyglądając na słabego, ale zdeterminowanego, by wrócić do swoich obowiązków. Na zewnątrz starał się zachować wizerunek silnego, uśmiechając się do kamer, gdy wieziono go z powrotem do bram pałacu. Ale za kulisami osoby z najbliższego otoczenia rodziny królewskiej szeptały co innego. Mówili, że król został głęboko zraniony nie tylko chorobą, ale także chłodną nieobecnością Kamili w jego najtrudniejszych chwilach. Jego milczenie wobec niej w kolejnych dniach mówiło samo za siebie. Nie skonfrontował się z nią bezpośrednio, ale osoby z otoczenia ujawniły, że był złamany, bardziej wstrząśnięty niż ktokolwiek kiedykolwiek go widział.
Gdy tylko zadomowił się w pałacu i przygotowywał do wznowienia obowiązków w wolniejszym tempie, przeżył jeszcze większy szok. W kręgach królewskich zaczęły krążyć doniesienia o tajemniczym zniknięciu kilku elementów biżuterii z kolekcji. Początkowo personel przypuszczał, że to błąd w dokumentacji, rodzaj niedopatrzenia urzędniczego, które czasami zdarzało się podczas przenoszenia przedmiotów między skarbcami. Ale potem prawda wyszła na jaw. To nie był zwykły błąd. Wśród brakujących elementów znajdowały się klejnoty o ogromnej wartości historycznej i emocjonalnej. Co najważniejsze, kultowy pierścionek zaręczynowy księżnej Diany z szafirem i diamentem, ten sam, który miała na sobie podczas ogłoszenia zaręczyn z Karolem w 1981 roku, zniknął. Ten sam pierścionek, który podbił serca milionów, symbol tego, co świat kiedyś uważał za bajkowe małżeństwo, zniknął bez wyjaśnienia. Oprócz pierścionka Diany znajdowało się kilka pamiątek rodzinnych należących do królowej Elżbiety II, w tym perłowy naszyjnik, który nosiła podczas uroczystości państwowych. To nie były zwykłe ozdoby, to były fragmenty historii, niosące ze sobą ciężar zarówno dziedzictwa Diany, jak i pamięci o zmarłej królowej. Kiedy wieść dotarła do króla Karola, był wyraźnie wstrząśnięty. Przetrwał chorobę, doświadczył zdrady, ale to było inne. Nie chodziło tylko o rodzinę. Chodziło o samą koronę. Utrata szafirowego pierścionka Diany oznaczała utratę części serca monarchii. Zagubienie pereł Elżbiety oznaczało zszarganie godności panowania, które trwało 70 lat. Dla Karola było to nie do pomyślenia. Choć wciąż dochodziła do siebie, natychmiast wezwał pana domu, strażnika sakiewki i wyższych rangą urzędników ochrony pałacu. Jego głos, choć słaby, brzmiał niepodważalnie autorytatywnie. Chcę odpowiedzi, zażądał. Każde drzwi, każdy zapis, każde nazwisko sprawdzone i sprawdzone. To nie są drobiazgi. To dziedzictwo tego domu. Przez wiele dni w pałacowych salach toczyły się śledztwa. Przesłuchiwano personel, sprawdzano krypty i przeglądano logi. Napięcie było duszące. Wśród dworzan szeptano o tym, kto mógł być odpowiedzialny. Potem nadeszła druzgocąca wiadomość. Dowody i plotki wskazywały na jedno. Osoba, której Karol ufał najbardziej. Kobieta, której bronił niezliczoną ilość razy wcześniej, królowa Kamila. Kiedy przedstawiono mu wyniki badań, Karol podobno zamknął oczy i siedział w milczeniu przez kilka długich minut. Świadkowie opisali jego załamany wyraz twarzy, z twarzą pozbawioną wszelkich barw. To było tak, jakby w jednej chwili postarzał się o lata. Myśl, że szafirowy pierścień Diany, ten sam, który William dał Katarzynie, zanim po cichu zwrócono go na przechowanie, był teraz związany z imieniem Kamili, była niemal nie do zniesienia. Dla Karola zdrada była głębsza niż słowa.
Stawką było nie tylko dziedzictwo Diany, ale także jego zmarłej matki, a wraz z nią autorytet monarchii. Świadkowie twierdzą, że tego wieczoru Karol podjął decyzję, na którą żaden monarcha przed nim się nie odważył. Dlatego obserwujcie uważnie, bo teraz będzie jeszcze lepiej. Reakcja Karola na zdradę. Ta decyzja zapadła w jego prywatnym gabinecie, dużym pokoju wypełnionym ciemnym drewnem, starymi portretami i ciężką ciszą, która nastaje po dniach bólu. Karol siedział za biurkiem, z twarzą wciąż bladą po leczeniu, ale wzrokiem bystrzejszym niż kiedykolwiek. Tym razem nie chodziło o lekarzy ani obowiązki, lecz o coś głębszego, o jego rodzinę, małżeństwo i samą przyszłość monarchii. Zaprosił tylko dwie osoby. Dla Karola byli to nie tylko zaufani krewni, ale ci, którzy reprezentowali zarówno teraźniejszość, jak i przyszłość korony, jego siostra, księżniczka Anna i najstarszy syn, książę William. Kiedy weszli do pokoju, gestem wskazał im, by usiedli. Ciężar chwili był oczywisty. Nie było tu żadnych reporterów, dworzan, asystentów, tylko rodzina. Chyba wszyscy widzieliśmy, co się wydarzyło w szpitalu. Karol zaczął cicho, ale stanowczo. Muszę przyznać, że działania Kamili w szpitalu mnie rozdarły, ale w tamtym momencie musiałem się z tym pogodzić. Powtarzałem sobie, że to z miłości, a także dla dobra monarchii. Zatrzymał się, kurczowo zaplatając dłonie przed sobą. Potem spojrzał na nie ponownie, a jego ton stał się ciemniejszy. Jednak w obliczu ostatnich wydarzeń związanych z zaginięciem biżuterii nie mogę tego zignorować. Co gorsza, imię Kamili jest w tym momencie głównym podejrzanym. W pokoju zapadła całkowita cisza. Anna odchyliła się lekko do tyłu, wpatrując się uważnie w brata, podczas gdy William wyprostował się z niedowierzaniem. On odezwał się pierwszy. Ale ojcze, powiedział szybko William, a w jego głosie słychać było szok. Ona nie może być w to zamieszana. To musi być pomyłka. Pomyłka. Kamila by czegoś takiego nie zrobiła. Karol powoli skinął głową. Tak, to może być prawda. A Bóg mi świadkiem, że wolałbym, żeby to nie była prawda. Ale wezwałem was tu, żeby wam to powiedzieć. Jeśli plotki okażą się prawdą, rozwiedzę się z nią. I nie tylko to, pozbawię ją wszystkich tytułów, które nosi i wszystkiego, z czym weszła w ten królewski dom. Kradzież nie jest tolerowana. Nie w mojej rodzinie. Nie w tej instytucji. Jego słowa zabrzmiały ciężko. W gabinecie zrobiło się zimniej. Anne, która rzadko bała się mówić, co myśli, uniosła brew. Charles, nie uważasz, że to zbyt surowe? Rozwód? Pozbawienie jej tytułu? Całkowite odebranie jej? Czy to jedyne wyjście? Charles odwrócił się do niej, a jego twarz ściągnęła się z bólu i rozczarowania. Surowe? Powtórzył. Nie może być surowe. Anne.
Przecież nie ryzykuję, żeby być z nią. Powinniście pamiętać, że groziłem nawet zmarłej królowej, że ją uznam, że dam jej tytuły, które nosi do dziś. A teraz, kiedy taka osoba zostawiła mnie w moim najsłabszym momencie życia, kiedy leżałem na szpitalnym łóżku i walczyłem o siły, to wiele mówi. A ten skandal kradzieży jest ukoronowaniem wszystkiego. Przycisnął dłoń do biurka, jakby powstrzymywał gniew. Jego głos zadrżał, nie ze słabości, lecz z powodu złamanego serca. Dałem jej wszystko. Akceptację, godność, korona, na którą wielu uważało, że nigdy nie zasłużyła, a teraz nie mogę jej znaleźć, kiedy najbardziej jej potrzebuję. Co gorsza, jej imię szepcze się w kontekście klejnotów mojej matki, pierścionka Diany, symboli zaufania i dziedzictwa. To już nie jest zdrada, to zdrada ducha tej rodziny. William spuścił wzrok, zaciskając szczękę. Chciał bronić Camilli. Ciężar bólu ojca kazał mu milczeć. Anna natomiast pochyliła się do przodu. Jej głos był spokojny, ale tym razem łagodniejszy. Bryce'ie, jeśli jesteś tego pewien, to wszystko się zmieni. Rozwód na twoim etapie i publiczne ujawnienie wstrząsną samą koroną. Czy jesteś na to przygotowany? Karol na chwilę zamknął oczy, a potem otworzył je z determinacją. Monarchia przetrwała gorsze burze. Przetrwało abdykacje, skandale i śmierci. To też może przetrwać. Nie przetrwa jednak królowej małżonki, która kradnie, a nawet jest podejrzewana o kradzież z samego serca tego domu. Jeśli pozwolimy temu przeminąć, to co reprezentujemy? Znów zapadła cisza. Tykanie starego zegara na ścianie wypełniło pokój. William powoli wypuścił powietrze, uświadamiając sobie, że nie chodzi tylko o biżuterię, ale o zaufanie, złamane bezpowrotnie. Głos Karola złagodniał, ale stanowczość pozostała. Nie życzę sobie takiego rezultatu, ale jeśli śledztwo to potwierdzi, muszę zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robiono. Będę chronić monarchię, nawet jeśli oznacza to utratę kobiety, o którą kiedyś walczyłem z całym światem. Anna skinęła głową w milczeniu. W końcu rozumiejąc głębię jego determinacji, William odwrócił wzrok, czując na barkach ciężar tego, co nadchodziło. W tym prywatnym gabinecie historia się zmieniała. Król postawił granice i jeśli plotki okażą się prawdziwe, koronę czeka burza jak nigdy dotąd. Bo czasami, gdy zaufanie zostaje złamane, uleczenie zranionego serca jest trudniejsze niż stawienie czoła jakiejkolwiek burzy. Czy uważasz, że król Karol powinien kontynuować rozwód, jeśli Kamila zostanie uznana za winną? I co sądzisz o jej zachowaniu w szpitalu? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij też następny film na ekranie. Na pewno Ci się spodoba.